Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Do Mazdy wpadły opony letnie na felgach fabrycznych. No, Mazda niestety znowu tak wygląda. Można ją umyć, a na drugi dzień wygląda dokładnie tak. Przez budowę obwodnicy. No ale co wam chciałem powiedzieć? W tym momencie na pewno jest inne ciśnienie niż było wcześniej na zimówkach. Natomiast komputer tego znowu nie rejestruje. W Hondzie już by komputer krzyczał: sprawdź ciśnienie. I to, co wam mówiłem w ostatnim filmiku, w Maździe nigdy w życiu ani raz, słuchajcie, nie pojawiła się kontrolka ciśnienia opon, sprawdź ciśnienie przez cztery lata użytkowania Mazdy. A w Hondzie taka kontrolka pojawia się regularnie dwa razy w roku, czyli zawsze przy wymianie kół. Od razu system widzi, że są jakieś inne koła, czyli po prostu inne ciśnienie. A oprócz tego w Hondzie yy, wiadomo, że ciśnienie spada co jakiś czas, więc jak tylko coś spadnie, i ostatnio wam pokazywałem na tym moim powerbanku, że była różnica ciśnienia tylko zero przecinek jeden między oponami i już komputer krzyczał: sprawdź ciśnienie. A tutaj zmiana kół, do tego na pewno jest inne ciśnienie i tak dalej w różnych kołach, chociaż nie wiem, bo to ciśnienie pompował wulkanizator. Więc sprawdzimy, jaka jest różnica na tym samym urządzeniu. Oczywiście nie jest to żadne profesjonalne urządzenie. No ale sprawdzimy, jaka jest różnica ciśnień. Na pewno będzie zero przecinek jeden różnicy. No i właśnie komputer nie widzi tego. Może dobrze, może źle. Mam wrażenie, że w Hondzie cały ten system jest mocno przewrażliwiony. A tutaj jest jakaś tam tolerancja, na pewno dużo wyższa niż w Hondzie. W Hondzie wam mówiłem, że ma być dwa trzy na obu osiach, natomiast jak jest dopakowana, to tu ma być dwa pięć. Natomiast w Maździe na osiemnastkach dwieście piętnaście pięćdziesiąt osiemnaście ma być dwa trzy z przodu, dwa dziesięć z tyłu. Jak dopakowana, to trzy trzy z tyłu, a przód dwa sześćdziesiąt. No, trochę burzowo się tu robi w Krakowie. zero zero. No i widzi dwa sześć, a ma być dwa trzy. Za bardzo napompowali. Trzeba będzie spuścić. No i prawa strona dwa osiem. Jeszcze mocniej. No i różnica dwie dziesiąte.
Tył prawy ma być dwa jeden. Nie zmienia się, czyli dwa osiem. No to ładnie mi gumiarz dopompował. I lewy tył dwa osiem. No, czyli jak pamiętam, wszędzie było dwa osiem, w jednym było dwa sześć, tak? Jeszcze raz lewy przód. Tak, dwa sześć. No, to mamy różnicę zero przecinek dwie dziesiąte. A system mi nic nie mówi. Dobra, uciekam, bo zaczyna padać. No i jestem w garażu. Prawy przód upuszczam sobie tutaj trochę. I sprawdzam tą zabaweczką, która się całkiem dobrze sprawdza. Dobra, teraz jest jakieś jeden, dwa, jeden, dwa, dwa. Zobaczmy, co pokaże powerbank. I jak co, to dopompujemy teraz. dwa zero. dwa trzy. Start. Ok, wyłączył się. No to lewy przód. Tu było dwa sześć i on też pokazuje ponad dwa i pół. Upuszczamy. No niby jest około dwa cztery chyba podczas pomiaru. Zobaczmy. dwa cztery. Dalej za dużo. dwa jeden. Pompujemy. Lewy tył. Ponad dwa i pół. dwa. jeden. Start. I prawy tył. dwa osiem.
dwa jeden. No, czyli obniżyliśmy teraz ciśnienie aż z dwa osiem do dwa jeden w niektórych kołach. Ja nie resetuję komputera. Ciekaw jestem, czy Mazda się skapnie, że był taki spadek ciśnienia i wyrzuci jakikolwiek błąd w najbliższych dniach. Dzięki, trzymajcie się.